Hej,
Ja wezmę maczetę, bo
Ej, gitara
jak się macie? Mam nadzieję, że
nie będę
jest teraz.
wyśmienicie. Ja jestem tak z YouTube i gramy w Left four Dead dwa.
Nie, tylko nie gitara, gitara to...
I ogólnie jest wesoło.
Ale to nie pasuje, ja nie chcę.
Ale bombę, bombę, bombę jeszcze jedną chciałbyś.
Gramy chyba dziesiąty raz.
Z dachu skaczą jeszcze.
Mają, mają tam.
Nie! Zabij to, zabij!
<laughs>
Próbuję, próbuję, próbuję. Ała, mnie też zgwałcił.
I się teraz do mnie dobiera, ty, ty.
<laughs>
I się udało.
Taksu, jesteś jedyny, który jest dziewictwem jeszcze, broń się.
Dobra, czekajcie, to jedna, ja wezmę e, broń do walki wręcz.
Taksu, chroń dziewictwo.
Patrzcie na to! Ile krwi.
No, to jest ten fajny mod, ten blood pack. O Jezus.
Tak, tak.
E, Taksu...
Wygląda jak twoja dziewczyna raz w miesiącu.
Warto było.
Taks, bo tu jest Mołotow, jak chcesz.
Ja?
Idę.
Tu jest Mołotowik.
Nie wiem.
Rzućcie sobie tą bombę na dole.
Wyglądacie, jakbyście <laughs> wyszli właśnie po analu.
<laughs>
Ja ją rozumiem, ale że ona mi też. O nie!
<laughs> Dawaj, nie Magrael.
Przez okno.
Tak od razu.
Panowie nie... Ej, patrzcie co ja mam, patrzcie co ja mam.
Wiem, wiem, że od razu, bo...
Ej, ej, spójrzcie na mnie.
To. O,
A co to, co to jest w ogóle?
nie wiem.
Wow!
Nie mam pojęcia.
<laughs>
Jak wkurzę Witch, to w tym momencie ten.
<laughs>
Haha! Głupia szmato.
Widzę tutaj...
Uwaga, bo ciśnie po mnie, ciśnie po mnie, ciśnie po mnie.
Chodź, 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 chodź.
Otwórzcie te drzwiczki!
<laughs>
Co wy robicie?
No nie!
Było, było i zamknęliście je.
Wywalili mnie.
Tam nie wpuści się, nie jest Witch. A widzę, bo... A czemu mnie bijecie, ludzie?
O, no to już wiemy kto...
Nie, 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 nie potrzebuję.
Albo i nie.
Super!
Aha. Safe house, taki bezpieczny. O, masz defibrylator.
Spluj nie sobie bez...
Lepiej w nim zostać.
Jakbym chciał grać w grę o stawianiu klocków, to bym sobie pobrał symulator kibla.
Jakbym chciał pograć w grę o stawianiu klocków, to bym poszedł
<laughs>
Ale jest symulator kibla, wiesz o tym.
do kibla.
No wiem, właśnie dlatego tak mówię.
No.
Mogę rzucić!
Eee, co...
Idź! Wracaj tam, wracaj z tym karnistrem, on mi się przyda!
Gdzie?
Z tym karnistrem do, do safe house'a, bo podkurwiłem.
Mam go nie rzucać. Lecę.
Potem ten, ten karnister mi się przyda do piły łańcuchowej.
Lecę.
Wracać tutaj, wracać do mnie, no! Wracaj tu, bo idzie Witch!
<laughs>
Nie! Nie! I nie udało się, Jezus Maria.
Eee, no to spadłeś.
O.
Witcha!
<laughs> O.
Witcha do mnie leci! Uciekaj, odejdź stąd!
Fuck. No, no i zarąbiście po prostu, no. I, ale przynajmniej, ale zauważyłem, że ona ma też okres.
Ej, to jest smutne. Magrael stoi, Irish krzyczy: na pomoc, na pomoc! On stoi.
<laughs> Życiowe. No i nie przekrzycz.
Chłopaki, e, tutaj niebo jest u góry fioletowe.
Laptop. Jak to? Fioletowe. Że różowe.
Przestań ćpać!
No takie ró- <laughs>
<laughs> No sorry, ale, to, ale widzimy teletubisie.
No i ale to była ostatnia kreska.
Jesteś, jesteśmy jak ci chłopi z
Nie ma lali.
Safe house!
kos...
Safe house!
Patrzcie, patrzcie jaki!
Woo!
O, żeż kurna,
Safe house!
Patrzcie!
checkpoints, nie wierzę.
G G!
O lud!
Kocham tą mapę.
G G!
G G! G G, ale to dopiero pierwsza mapa. Pierwszy poziom.
Pierwsza część, no.